Dobra. Załączę muzyczkę i lecimy. Cześć kochani, zaczynamy naszą przygodę z Simsami. Nie wiem, jak to wyjdzie, zrobimy sobie pierwsze co nastolatkę, która będzie taka mroczna, mroczną nastolatkę. Dobra, to akurat zrobię byle jak, bo nie chcę mi się tego robić, a wyjdzie z niej coś fajnego wtedy. Możecie sobie stopować i czytać, co tam piszę, ale mi się nie chce. Dobra, ładna. Pozmieniam jej troszeczkę te cenne rzeczy tutaj. Ładne brwi, <laughs> znaczy takie ciekawe. Te nie wyglądają ciekawie. Według mnie. W sumie przypomina moją koleżankę trochę, ale nie będę robić podobieństwa. Sylwia. Nie Sylwia, coś innego. Love. Potion. Tu, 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 tu. Wiecie co, ja się bardzo cieszę, że wyszłam już z tego szpitala, w którym byłam. Nie mogę za bardzo o nim mówić teraz, bo w sumie dużo tam przeszłam i nie polecam. Dobra, w ogóle chciałabym zagrać w Simsy tak, że wy mi podpowiadacie, więc jutro zrobię vloga, znaczy vloga, transmisję na żywo. Nie wiem, czy jutro to do was jutro, czy pojutrze, czy co. Ale, o nie, dwa notatniki mi spadły niestety. Nie chcę mi się już słuchać muzyki, bo przedludniła mi się, jak byłam w tym psychiatryku, cały czas słuchałam muzyki i próbowałam się odciąć, ale byłam taka bardzo aktywna. Dobra. Te naprawdę są ciekawe. Dobra. Ja bym chciała troszeczkę dłuższe te brwi, ale nie wiem. Dobra. Ciekawe, nie ma żadnych rzęsów. O nie. O kurde. Tak to nie.
Dobra. To będzie nasza modelka. Usta takie może mieć, tylko lekko takie stworzone, albo nie takie. Takie. Opowiadajcie, co tam u was. Czy byliście kiedyś w szpitalu? Co tam wam przeszło, co wam robili w tym szpitalu, jak się czuliście, jak się czujecie? Bo już po tym. Dobra, oczy weźmiemy jej takie turkusowe. Albo nie. Brązowe. Ciemniejsze. Jeszcze ciemniejsze. O, takie. Makijaż. Dajcie znać, czy lubicie grać w Simsy, czy tylko oglądać, czy pierwszy raz oglądacie, czy nie wiecie, co to jest za gra. Jeżeli nie wiecie, mogę zrobić filmik o tym. Dobra, to jest coś ładnego. Mam nadzieję, że spodoba wam się moja gra, moja rozgrywka. O kurde, to już przesadne. Ale są tu jakieś z maka. Nie, no takich to nie. Ja mam teraz podobny makijaż. O, taka rozpromieniona. Rzęsy, o, są rzęsy. Ale nie, nie dajemy jej rzęsów. Chociaż te dolne może... Nie, nie pasują mi do niej jakoś. Dobra. Policzki. No lekko może mieć zrobione. Dobra. Włosy, teraz włosy. Przejdźmy do włosów, chociaż te ma bardzo fajne. Zobaczmy, co tu jest jeszcze. Jej przyjaciółki, siostry. Więc chyba tamte włosy, co miała pierwsze, zostawię. No, zostawimy te. Czy tu się da zmienić kolor na inny? O, to jest ciekawe. Ciekawie te brwi jej wyglądają. Ale musi być troszeczkę minimalnie... Ma mieć inną karnację. Dobra, taką karnację jej zostawimy. I lecimy, lecimy, lecimy. Gotowe style. Nie. A fajne, ciekawe. Nie wiem. Chyba taka figura jest odpowiedź. <laughs> Troszkę za bardzo ją przebrałam za babcię. Ale dobra.